Już tylko tydzień dzieli nas od świąt Bożego Narodzenia.
A świąteczna atmosfera towarzyszy wszystkim wydarzeniom ostatnich dni mijającego roku.
Edyta Maksymowicz, Walenty Wojnilo. Zapraszamy Państwa do przedświątecznego Wilna, bo kolejnym razem spotkamy się już w nowym roku, bo w świąteczną środę nie ukażemy się na antenie T V P Polonia.
Dlatego już dziś postaramy się przekazać naszym widzom przynajmniej cząsteczkę tego radosnego oczekiwania Bożego Narodzenia.
Zapraszamy do Wilnoteki.
W świąteczną atmosferę Wilno i Wileńszczyznę wprowadzają nie tylko choinki. Blask prawdziwych świąt od kilku lat przybywa tu z Polski. To Betlejemskie Światełko pokoju, które na Litwę sprowadzili oczywiście harcerze.
Polscy harcerze na Litwie tutaj rozpoczęli tę inicjatywę w dziewięćdziesiątym piątym roku. Kilka lat później skauci litewscy dołączyli i teraz co roku to już jest traktowane jako nasza wspólna skautowa harcerska inicjatywa. Czyli to jest to, co nas łączy. O czym mówi hasło tegoroczne, że światło pokoju zjednoczeni w różnorodności.
Od kilku lat w dzieleniu się światełkiem pokoju aktywnie uczestniczą także litewscy skauci. Przez najbliższy tydzień dotrze ono do prawie trzystu miejsc na całej Litwie. Przekazywane jest także przedstawicielom wszystkich wyznań chrześcijańskich.
Įvairių konfesijų krikščionys ir
Rodzący się Zbawiciel łączy wszystkie nasze wspólnoty i modlitwa chrześcijan różnych wyznań podczas akcji przekazywania światła z Betlejem jednoczy nas bez względu na to, kto kiedy obchodzi Boże Narodzenie.
maldoj gali kartu būti. Tai yra vienas iš tokių galbūt ženklų visiems, kaip čia gražu ir gera mums kartu gyventi. Tarkim, tą ugnelę mes uždegsim lempeles, aliejinės lempeles katedroj, mūsų katedroj, kurios negesinamos yra ištisus metus.
Tym ogniem zapalimy główne lampy oliwne w naszej wileńskiej katedrze, które palą się nieustannie przez cały rok i raz do roku, właśnie dziś, gasimy stary ogień, by zapalić nowy od światła z Betlejem.
Dieną ir naktį dega, niekada neužpučiama ta ugnelė.
Kolejnym atrybutem wyprzedzającym już święta są kolędy. Drugi rok z rzędu nietypową ich prezentacją są wileńskie eliminacje do Międzynarodowego Festiwalu Kolęd i Pastorałek imienia księdza Kazimierza Szwarlika w Będzinie na Śląsku.
Wielki sukces, że kolenda, że pieśni sakralne pomimo y, systemu poprzedniego nie straciły na swojej aktualności, że były przekazywane.
Śpiewajcie i grajcie mu, malemu, malemu.
W tym roku do przeglądu stanęło dwadzieścia siedem zespołów i wokalistów. Obowiązywał podział na dwie grupy wiekowe. Organizatorem konkursu jest Wileński Oddział Miejski Związku Polaków na Litwie, a patronuje mu Stowarzyszenie Wspólnota Polska.
Mamy dwadzieścia dwa oddziały w całej Polsce. Jeden z nich jest w Katowicach, gdzie Będzin, Katowice bardzo blisko, a tamtejszy oddział był bardzo zaangażowany w organizację i pomoc przy realizacji pomysłu włączenia właśnie zespołów, twórców, piosenkarzy polonijnych i polskich z zagranicy do tego festiwalu.
Powiecie nam, że królowie chcecie widzieć dziecię.
Każdy z uczestników zaprezentował co najmniej dwie kolendy, w tym jedną tradycyjną. Obok polskich zabrzmiały też litewskie pieśni. Ostatecznie jury wyróżniło dziewięciu wykonawców i wybrało trójkę, solistę i dwa zespoły, która będzie reprezentować Litwę na Śląsku. Wszyscy laureaci okazali się wychowankami polskich szkół z Wilna, Suderwy i Solecznik.
Śpiewa pieśń, Bóg na ziemię zesłał Syna, czyni świat niezwykła wieść. Gloria in excelsis Deo.
Trzy najważniejsze aspekty to jest przede wszystkim intonacja. Druga sprawa to jest pokonanie problemów wokalnych, które zawiera dany utwór wokalny. I trzeci, no, szeroko pojęta interpretacja utworu, w której mieści się również charyzma, ten magiczny magnetyzm, który, który przyciąga publiczność.
Noel, słowo ciałem staje się.
Poziom przesłuchań był takim, powiedziała, że w pewnym sensie wyrównany. Niemniej jednak troszeczkę, powiedzmy, ponad pewną poprzeczkę jedne zespoły się wykazały, choćby nawet te dziewięć, które my wynagrodziliśmy naszymi wewnętrznymi wyróżnieniami.
A wczoraj z wieczora z niebieskiego dwora, z niebieskiego Przyszła nam nowina, przyszła nam nowina Pana, rodzi Syna Pana, rodzi Syna. Przyszła nam nowina Pana, rodzi Syna Pana, rodzi Syna.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi.
Kolęd w nowoczesnej aranżacji nie mogło zabraknąć także na innym koncercie Zbigniewa Sinkiewicza, muzyka znanego przede wszystkim z kapeli wileńskiej, ale też z występów solowych. Nie kryje on, że marzy o wydaniu płyty z własnymi interpretacjami kolęd.
Pośpieszajcie przywitać Pana.
Ta płyta kolęd mi się marzy. Właśnie to akurat jest niszowe, to nie jest, to ja nie marzę o grać, żeby to w radiu grało, żeby to, bo to jest raz w roku. Słyszalne, sprzedawalne. Dzisiaj płyty w ogóle prawie nikt nie kupuje, przecież wszystkiego mamy, no mamy w YouTube tu i już gra wszystko. To po co kupować komu płytę? Ale jednak ja chcę, ja chcę, ja chcę, bo to jest ambicja, to jest mieć płytę. I właśnie kolendy marzyłbym. Chciałbym mieć swój repertuar też. Czekam. Czekam na tą chwilę. I może on kiedyś przyjdzie.
Chrystus rodzi i na świat przychodzi. Ciemna noc w jasności promieni swych rodzi.
Często słyszymy pytania, jakie są wileńskie święta, czym się różnią od tych w Polsce lub w głębi Litwy. Przygotowaliśmy więc dla naszych widzów prezent w postaci poradnika Wilnoteki.
Zawsze choinka staje dwudziestego czwartego i zawsze się sprzeczamy z moimi dziećmi, którzy chcą choinkę już tam szóstego grudnia albo nie wiem, w końcu listopada. U mnie się stawia pierwszego, znaczy Wigilię, czyli w dniu Wigilii i się choinkę rozbiera dokładnie na trzech, znaczy na trzech królach już teraz tak trochę przekombinujemy, trochę tam dłużej stoi, ale, ale to jest ten czas, ja nie, nie pozwalam na stawianie choinki wcześniej, jestem może niedobrą mamą.
Przecież święta nie będą prawdziwymi świętami, jeśli nie będzie właśnie w Wigilię tego zapachu świeżej choinki w domu. To musi być właśnie ten, to, te muszą się, te zapachy z tych przygotowywanych potraw i z tego świeżego drzewka, one muszą się mieszać i wtedy ta jest prawdziwa atmosfera.
Na Wigilię przede wszystkim w naszym domu e, powinna być zupa grzybowa z, z suszonych grzybów. E, Przede wszystkim są to borowiki. E, I do tej grzybowej zupy są również uszka z grzybami.
Karpie to jest specjalność mojej teściowej, a, a szczupak mojej mamy.
Są śleżyki, jest mleczko makowe, podsyta, myślnik mleczko makowe.
Podsyta to <laughs> tak naprawdę.
Najbardziej ulubione danie to jest, są e, pierożki. Kiedy przygotowujemy te pierożki, wkładamy niespodzianki w ziarno pszenicy, powiedzmy. I to symbolizuje, jeżeli ktoś z rodziny akurat trafi na taki pierożek, że y, następujący następny rok będzie bardzo syty. Orzechy symbolizują miłość, plodność, także może u kogoś zwiększy się rodzina. Aha, jeszcze wkładamy pieniążek, co, co też symbolizuje dostatek.
Wróżby były też, ale nie pamiętam teraz szczegółów. Mi się wydaje, że to było właśnie, że wybiec i tak objąć plot. E, tak, i czy tak, przedstawienie butów, czy też posłuchać, jak z której strony pies. Tak, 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 tak. Czy później też jeszcze było, że jak jest słomka, sianką jest pod obrusem białym, żeby wyciągnąć sobie słomkę też.
Mikołaj przychodzi w pierwszy dzień świąt. Wcześnie rano. Moje dzieci wierzą, że i próbują go wyłapać gdzieś około godziny czwartej nad ranem.
Nie widziałem Mikołaja nigdy. Nigdy nie widziałem Mikołaja. Zawsze, zawsze bywały jakieś ślady na śniegu, zawsze pukał do drzwi, dzwonił na telefon, nie wiem, burczał samochodem, jak tylko do, podbiegamy do okna, to już go nie ma. I tak tego, jak ten Mikołaj, to tylko na obrazku widziałem. Tak naprawdę nie wiedziałem, jak ten Mikołaj wygląda.
A to w ubiegłym roku dostałam chyba najlepszy prezent mojego życia, bo <clears throat> moja córka, która mieszka w Anglii, no, znaczy mówiła, że nie przyjedzie na święta, bo nie może, tam były problemy z, z biletami na samolot, no i ja tak już pogodzona z tym, że jej nie będzie, przyjechała. <laughs> Wzruszam się jeszcze teraz, jak o tym mówię.
A nie, ja chcę narty. Narty chcę bardzo. Wszystko mam nart, nartów. Nie, Mikołaju, narty.
W tym roku to, to nie dostanę, ale tak naprawdę to moje takie, takie, że takie chyba moje życzenie i o to chyba tam poproszę tego świętego Mikołaja, no żeby wreszcie mi no jakoś tak, no, ten, no jakieś wnuki. Jest mięso, więc jest powiedzmy jakaś kaczka pieczona na przykład, nie? Bigos, który, nie wiem, w naszej rodzinie jest taki, no, znaczy u nas, no, no wszyscy kochają bigos i nie może być, i ten bigos to jest u nas takie, tak, takie, takie danie świąteczne i bożonarodzeniowe i, i wielkanocne, że właśnie, że na święta musi być bigos.
To czekam w dniu świątecznym jak najbardziej na te tradycyjne nasze gołąbki.
Gołąbki, tradycyjne danie. Czasem, czasem nam się udaje i, i zamiast gołąbków bywa dolma, ale to jest takie danie, które naprawdę prowadzi mnie przez całe życie i każde święto. I podczas każdego święta są gołąbki, a, ale gołąbków nie ma bez święta.
Śliżyki tak, ale nie bardzo lubię tak naprawdę. E, e, kisiel, kisiel lubię, ale z bułeczkami, to co mama piecze. Mama sama zawsze tak drożdżowe piecze. Jest część niedrożdżowa, w sensie część niedrożdżowa jest e, na samą Wigilię, a z drożdżowe już, które są, to już w ten czas rana, tak, na same święta można.
Święta bez bułki drożdżowej i galarety to, to nie są świętami.
Chyba jednak wileńska choinka. To znaczy rzeczywiście jakby ten nastrój, który panuje tutaj na placu katedralnym, ta kolorowa choinka, ten cały jarmark, ja bardzo lubię jarmarki, to jest jakoś wprawia mnie w ten świąteczny nastrój. Jestem też wielką fanką waszych śliżyków, dlatego że u mnie wolę twarde, ale i jedne i drugie są super, bo u nas tego nie ma.
Tych miękkich czy tych twardych? Kochani widzowie i przyjaciele Wilnoteki na całym świecie, już za tydzień będziemy gościli w naszych domach Dzieci Boże.
Niech wniesie do tych domów łaskę zgody i pojednania, dar miłości i przebaczenia oraz przypomnienia o tym, co najważniejsze.
Niech odsunie od nas wszelkie troski i zmartwienia, niech pozwoli cieszyć się bliskością rodziny, tej najbliższej i tej naszej wielkiej, wspólnej, polskiej.
Które chyba nic nie łączy ponad podziałami tak jak właśnie święta i świąteczne tradycje, które oby nigdy nie zanikły.
Wesołych świąt oraz szczęścia w nowym roku życzy Wilno.
I cała redakcja Wilnoteki.